No hej, witam Was dzisiaj w kolejnym filmie w Ulubieńcach z gościem specjalnym w tle. Myślę, że go tutaj troszkę widać, jeśli nie, to Roki tutaj ze mną dzisiaj siedzi, towarzyszy mi zresztą jak zawsze, bo słuchajcie, on za mną po prostu krok w krok, nie ma, żeby był sam, zawsze jest gdzieś za mną. Także Roki dzisiaj jest z nami, a ja zapraszam Was dzisiaj na ulubieńców już października, bo ten czas leci jak szalony. Za chwilę będę ubierać choinkę, na co się niesamowicie cieszę. Powiem Wam, że w tym roku będę szybko ubierać choinkę, bo chcę się tym czasem nacieszyć. Dzisiaj pokażę Wam bardzo fajne kosmetyki pielęgnacyjne i też kolorówkę. Pojawią się też perfumy, raczej woda perfumowana. Naprawdę świetne rzeczy, słuchajcie, same fajne kosmetyki, kosmetyki, które po prostu skradły moje serce totalnie i na pewno zostaną ze mną na dłużej. Także zapraszam do filmu. I jeszcze takim drobnym wstępem chciałabym Wam pokazać moje nowe paznokcie, a raczej pazury, słuchajcie, szpony. Ogromne, a raczej przedługaśne paznokcie. Zdecydowałam się ostatnio na taką dłuższą długość, ponieważ miałam niesamowitą ochotę na jakieś takie bajeraste paznokcie z jakimiś cyrkoniami, dłuższe paznokcie i powiem Wam, że ta długość jest naprawdę dla mnie no taka już zaawansowana. Dłuższych chyba już nie mogłabym mieć, ale chciałam Wam pokazać, bo są po prostu przeboskie i okropnie teraz u mnie jest szał na paznokcie długie. Mam niesamowitą ochotę na długie paznokcie. Nie mam pojęcia dlaczego, ale po prostu szaleję ostatnio za takimi paznokciami długimi, także musiałam Wam tutaj koniecznie pokazać. Moi drodzy, przechodzimy do kosmetyków. Pierwszy kosmetyk, który Wam pokażę, będzie to świetny balsam, a raczej serum, ponieważ tak nazywa to producent. Balsam od Miya, serum olejkowe serum rewitalizujące do przesuszonej skóry, tak to się nazywa. Od Miya właśnie. Ja pokazywałam go Wam u mnie na Instagramie, także jeśli mnie nie obserwujecie, to bardzo serdecznie Was tam odsyłam. I też kupił ktoś z Was go z mojego polecenia, jest też bardzo zadowolony. I również ja chcę Wam go polecić, ponieważ to jest świetny kosmetyk, który fantastycznie nawilża skórę. Ta skóra jest rzeczywiście taka zrewitalizowana, zregenerowana od środka. Ja mam też wrażenie, a raczej rzeczywiście tak jest, że ta skóra po użyciu tego kosmetyku jest taka bardzo fajnie napięta i po prostu zdrowa.
On przyjemnie się wchłania, nie zostawia żadnej jakiejś tłustej warstwy. Też nie trzeba go nie wiadomo ile nakładać, żeby on nawilżył skórę. No chyba że macie bardzo przesuszoną skórę, no to na początku będzie trzeba troszeczkę go więcej pewnie nakładać. Ale jest to kosmetyk, który zregeneruje Waszą skórę, nawilży ją zdecydowanie. Lubię go też za jego zapach, jest niesamowicie przyjemny, tylko mam wrażenie, że jest to kosmetyk niewydajny, albo może po prostu ja tak lubię go używać, że szybko mi się skończył. Ale na pewno będę go kupować, jeśli nie w Polsce, to po prostu gdzieś tutaj online go znajdę, bo jest to kosmetyk naprawdę super. Teraz coś tańszego, dlatego że ta Miya kosztuje też, słuchajcie, około 30-40 zł, więc sporo jak na balsam uważam. Teraz coś tańszego, co kupiłam przypadkiem, bo ostatnio mam ochotę znowu dbać bardziej o moje włosy, a raczej je po prostu jeszcze bardziej po tym wypadaniu regenerować, jeszcze bardziej wzmacniać. I kupiłam coś takiego ciekawego od Isana. To jest seria Plex, czyli jakaś nowa seria w Rossmannie. Stosuję to od około 3 bądź 4 tygodni, raz w tygodniu, bo testuję też inne rzeczy, ale zauważyłam, że z tych wszystkich rzeczy, które ostatnio testuję, bardzo chętnie sięgam po tę Isanę coraz częściej, bo to jest rzeczywiście świetna maska. Bardzo ładny zapach, fajna konsystencja, trzyma się tych włosów i po 5 minutach włosy macie, słuchajcie, mięciutkie, nawilżone, naprawdę bardzo fajny produkt. Nie zauważyłam jakiejś dużej regeneracji, bo powiem Wam szczerze, że ja używam dużo innych kosmetyków do włosów. Tak jak mówię, testuję też ostatnio sobie, więc tutaj nie jestem w stanie stwierdzić tej regeneracji, ale zaraz po użyciu tego kosmetyku włosy są rzeczywiście takie zadbane, takie jak po fryzjerze, powiedzmy. Także jeśli chcecie sobie zafundować takie 5 minut spa włosowego, powiedzmy, no to ta Isana jak najbardziej. I to też nie jest duży koszt, słuchajcie, bo Isana to będzie jakieś, nie wiem, może z 15 zł coś takiego będzie kosztować, chyba nie więcej, może z 10. Jest z tego też szampon i odżywka, ale stwierdziłam, że tutaj nie chcę kombinować, taka maska jak najbardziej mi wystarczy i rzeczywiście świetnie się sprawdziła. I kolejny kosmetyk, który dzisiaj Wam pokażę, będzie to kosmetyk, który niesamowicie pozytywnie mnie zaskoczył. Kompletnie się nie spodziewałam, że coś takiego mi się sprawdzi. Ja powiem Wam szczerze, że nawet się obawiałam, że zrobi mi krzywdę, dlatego że to jest znowu niska półka, czyli Isana, kosmetyki tanie. I ja po takie tanie kosmetyki trochę boję się sięgać, po takie drogeryjne, typowe kosmetyki Isana, Nivea i tak dalej. Jednak boję się, że coś mi to na twarzy niekoniecznie dobrego zrobi, a tutaj ogromne zdziwienie, słuchajcie, kupiłam serum z pantenolem i skwalanem, nazywa się to Balance Serum, więc ma tę skórę balansować, trzymać w ryzach i rzeczywiście tak jest. Słuchajcie, ja sobie nie wyobrażam teraz już mojej szczególnie porannej pielęgnacji bez tego kosmetyku. Często nawet używam tego po prostu zamiast kremu. Zależy, w jakim stanie jest moja skóra, czego moja skóra potrzebuje, ale to jest kosmetyk, który niesamowicie ukoi Waszą cerę, nawilży Waszą cerę. Jeśli Wasza skóra jest przesuszona, to jak najbardziej to jest kosmetyk dla Was. On też sprawia, że moja skóra jest po prostu taka zadbana, taka otulona powiedzmy. Także tak jak tutaj nazwa wskazuje, ma to w jakiś sposób wprowadzać balans na naszej twarzy, jeśli chodzi o kondycję naszej twarzy i rzeczywiście ten kosmetyk to robi. Kosztuje niewiele, no bo moi drodzy, znowu Isana, a jest to zdecydowanie warte uwagi. Polecam. Dajcie znać, czy znacie ten kosmetyk, jeśli nie, to koniecznie musicie go sprawdzić. I to wszystko, jeśli chodzi o pielęgnację. Przechodzimy zgrabnie do kolorówki. I zacznijmy może od rzęs. Ostatnio lubię się znowu w rzęsach, zastanawiam się, czy sobie nie przedłużyć rzęsy. Ostatnio też Wam o tym wspominałam. Jeszcze nie wiem, powiem Wam, że nie wiem, dlatego że raz lubię siebie w lżejszych rzęsach, raz w mocniejszych, nie mogę się zdecydować. Jak zima idzie, to ja w ogóle mam ochotę, tak jak mówiłam już, na paznokcie dłuższe, na jakieś mocniejsze rzęsy, na wyrazisty jakiś makijaż, na większe krycie i na rzęsy właśnie. Stąd chcę Wam polecić bardzo fajny model rzęs od Kiss, który też mam dzisiaj na oczach i zdecydowanie jest to mój ulubiony ostatnio model. Bardzo się lubię z nimi, są bardzo korzystne, bardzo wygodne w obsłudze, bo mają cienki pasek, ale najbardziej podoba mi się w tym modelu to, że tak. Najbardziej podoba mi się w tym modelu to, że są to rzęsy, które wydłużają oko, ale tym samym otwierają. Nie lubię rzęs, osobiście uważam, że nie do końca pasują mi rzęsy, które bardzo wydłużają mi oczy, a te rzęsy są takie optymalne. Nie są to rzęsy jakieś wielorzędowe, dość klasyczne, ale naprawdę pięknie wyglądają na oczach, nie wyglądają zbyt sztucznie. No, sami widzicie, jak to się prezentuje dzisiaj na moich oczach i myślę, że naprawdę wyglądają korzystnie. Są wygodne w noszeniu, w klejeniu. Za każdym razem dobrze się kleją, także moi drodzy, Kiss. Nie będę Wam tutaj czytać tej nazwy, bo nie chcę połamać języka, ale zdecydowanie mój ulubiony model ostatnio. Moi drodzy, taka drobna dygresja, bardzo możliwe, że będzie mi się zmieniać kadrowanie w dzisiejszym filmie, dlatego że co jakiś czas mi się wyłącza aparat, nie wiem dlaczego, muszę co chwilę wstawać i zmieniać ustawienia. W każdym razie Becca, rozświetlacz od Becca w kolorze Passion. Przepiękny odcień, przepiękny, bardzo intensywny rozświetlacz, który sprawi, że Wasze policzki będą, słuchajcie, widoczne z kilometra, ale w bardzo korzystny sposób, bo to nie jest taki tani rozświetlacz. No zobaczcie, jejku, to po prostu odbija się jak lustro.
I w tym momencie, moi drodzy, mój aparat sobie ze mnie zadrwił i nie nagrał mi głosu. Także jeszcze wrócę z normalnym obrazem ze mną, będziecie mnie jeszcze widzieli, ale postanowiłam, że opowiem tutaj jeszcze o tych kosmetykach, które się nie nagrały, bo nie wiem dlaczego, ale coś mój aparat, słuchajcie, świrował. Nie wiem dlaczego, ale z tego względu właśnie pokażę Wam pokrótce tutaj te kosmetyki. I za chwilę do Was, tak jak mówię, wrócę z normalnym obrazem. Rozświetlacz z Becca, jeszcze raz, to jest przepiękny rozświetlacz. Ja wiem, że Becca właśnie nie produkuje, ale jeśli gdzieś go spotkacie, to dajcie znać, ja go wykupię po prostu we wszelkich ilościach, <laughs> dlatego że to jest rozświetlacz idealny, powiedziałabym. Mimo że jest płynny, to pięknie wygląda i na przypudrowanej skórze, naprawdę nie robi krzywdy, nie robi żadnych plam, co się często zdarza przy takich płynnych produktach. Jest to rozświetlacz bardzo intensywny, dlatego niewielka ilość tutaj wystarczy, żeby efekt był naprawdę porządny, ale to też oznacza, że jest to rozświetlacz bardzo wydajny, bo naprawdę niewiele go trzeba. Ja często go nałożę za dużo na dłoń i później nie mam co z tym zrobić, także teraz bardzo oszczędnie też, no bo nie wiem, czy jeszcze gdzieś go dorwę, ale przede wszystkim uważam tutaj z ilością, bo po prostu niewiele go trzeba, tak jak mówię. Także to jest ogromny plus. Przepiękny kolor, powiedziałabym, że idealny szampański odcień. Nie nagrał mi się też dźwięk w filmiku, w którym pokazywałam Wam ten podkład. Totalny ulubieniec od około 2-3 miesięcy, powiedziałabym około. I nadal go używam, więc jest też bardzo wydajny. AA Wings, kosmetyk, który mnie totalnie zszokował, bo ja nigdy nie testuję kosmetyków właśnie AA Wings, czyli Ren, tego typu marki. A tutaj proszę, świetny podkład, który jest moim totalnym ulubieńcem. Powiem Wam, że nawet bardziej go lubię niż ten drogi podkład od Diora Skin Glow, który też przepięknie rozświetla skórę, ale ten jeszcze ma większe krycie. Uważam, jest bardziej kremowy, powiedzmy, i naprawdę pięknie wygląda, nawet nałożony po prostu dłońmi na szybko, bardzo ładnie ujednolica skórę, dobrze się trzyma i sprawia przede wszystkim, że ta skóra wygląda zdrowo i nienachalnie. Mimo że macie jakieś krycie, to on po prostu pięknie wtapia się w skórę i sprawia, że ta skóra wygląda zdrowo. Moi drodzy, Physicians Formula, kosmetyk, który polubiłam na nowo właściwie, albo raczej nauczyłam się go kochać, bo kiedyś miałam już też Butter Bronzer, bo tak on się nazywa, tylko że nie wiem, czy to był jakiś inny kolor, Co w tym było nie tak, że on mnie kiedyś denerwował, że nie do końca lubiłam go używać, a teraz po prostu nie używam innego bronzera. Tak jak podkłady lubię czasami sobie zmienić, chociaż przy tym AA też to jest naprawdę mój no niemal jedyny podkład, który używam. Tak z tym bronzerem to po prostu się nie rozstaje. Naprawdę jest świetny. Dla mnie ma idealny odcień, chociaż jednak idzie bardziej w ciepłą stronę, ale uważam, że mimo wszystko jest bardzo wyważony. Jeśli lubicie podkreślać policzki, sprawiać, że one są ładnie wyrzeźbione, ale takie podkreślone, eleganckie, no to zdecydowanie ten bronzer. Pytacie mnie też często o bronzer na mojej twarzy i w dzisiejszym filmie też mam go na moich policzkach, no to właśnie to jest ten bronzer. Ja już wszelkie inne odstawiłam i używam tylko ten. Nie wiem, czy to jest jakiś kolor. Tutaj są co prawda jakieś numery, także możecie sobie zrobić screen. Nie wiem, czy są różne kolory. 2C01, może to jest jakiś inny odcień niż ja kiedyś miałam, dlatego się tak polubiłam z tym. Może trafiłam na bardziej odpowiedni, ale wygląda cudnie. Przepięknie się blenduje, nie zrobicie sobie naprawdę krzywdy. Można go też ładnie wypracować, nawet jak za dużo go nałożycie. No po prostu cudeńko. I kolejny kosmetyk, Multitask Concealer od Essence. Kosmetyk, który mnie też zszokował, bardzo pozytywnie zaskoczył, ponieważ nie spodziewałabym się, że w ogóle sięgnę po taki pędzelek z Essence, ale że ostatnio sobie tam troszkę szukam jakichś ciekawostek, ciekawych kosmetyków w tańszych półkach, no to stwierdziłam, czemu nie, zobaczymy. No i naprawdę po prostu szok, że takie kosmetyki są w tych tańszych półkach. To jest korektor, który przepięknie kryje, który jest kremowy, nie jest zbyt ciężki, ale nada się również na punktowe miejsca, nie tylko pod oczy. Ja mam tutaj numer 300, 300, nie, 20, przepraszam. I to jest dość ciemny już odcień. Teraz pod oczy będę musiała kupić sobie coś jaśniejszego jednak, o jeden ton jaśniejszy, ale ta gama kolorystyczna też jest nawet spora. Także no jestem zachwycona, nie spodziewałabym się naprawdę, bo normalnie pomyślałabym, kurczę, jakiś tam w pędzelku pewnie nic nie robi, a tutaj naprawdę cudo. Pięknie kryje, nie wygląda za ciężko, ładnie się blenduje, także za tę cenę, za jakieś 3 euro, no jestem po prostu zachwycona. I co Wam pokazałam na koniec filmu, z czym chyba za chwilę wrócę, teraz nie jestem pewna. Dopowiem Wam jeszcze parę słów. To jest ta piękna buteleczka od Esotic, Joanna Krupa, Yourself. To są perfumy, a raczej woda perfumowana, która nie nada się dla każdego. Tutaj są nuty drzewne, Czuć tutaj zapach tytoniu, naprawdę taka bardzo ciekawa i intensywna mieszanka i jak widzicie napisane jest for her, for him, także nada się i dla mężczyzny, i dla kobiety. Chociaż ja jednak uważam, że bardziej idzie to w stronę kobiecą. No przepiękne perfumy, które bardzo dobrze się trzymają. I ja mam tutaj 30, dlatego że nie chciałam się rzucać na jakieś duże pojemności, ponieważ ja pierwszy raz ten zapach widziałam u mojej koleżanki i stwierdziłam, że kupię po prostu na spróbowanie. Możecie go dorwać w drogerii Rossmann, przynajmniej ja go tam kupiłam, bo też nie jest zbyt łatwo go dostać stacjonarnie. Ja go dorwałam właśnie w 30 i naprawdę na wieczory czy na jakieś nawet teraz jesienno-zimowe dni będzie świetny.
Także to jest zapach moich ostatnich miesięcy. Trochę go teraz odstawiłam, bo ja po prostu zapachów mam sporo, więc lubię, wiadomo, na co mam ochotę, to używam, ale ten jak najbardziej, jeśli chcecie bardzo kobieco pachnieć, tak bardzo pociągająco, to zdecydowanie ten zapach Wam się powinien spodobać. Kochani, w dzisiejszym filmie to już wszystko. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Zapraszam Was do kciukowania tego filmu w górę. Zostawcie koniecznie komentarze, jakich Wy mieliście ulubieńców. Byłabym też wdzięczna, jeśli zostawicie mi jakieś kosmetyki do testu, może coś z niemieckich drogerii. Jeśli chcielibyście, żebym coś przetestowała, bądź macie jakichś ulubieńców tutaj, to dajcie koniecznie, koniecznie znać, ja chętnie się zasugeruję. Trzymajcie się cieplutko. Pa, pa!